Kwotę symboliczną 1 000 000 złotych. W zamian proponuję 50% udziału. Przyszedłem do Państwa z tym oto przedmiotem, który w przyszłości będzie zabawką dla dzieci. Jest to prototyp tejże zabawki. Ta zabawka ma służyć dzieciom w wieku od 3 do 8 lat, tak w przybliżeniu. Czemu ona ma służyć tym dzieciom? Po pierwsze, dla rekreacji. Proszę sobie wyobrazić spacer z rodzicami i dziecko małe, powiedzmy 3-4-letnie, z takim czymś, które sobie chodzi po plaży i tam sobie wierci tym przedmiotem, który właśnie działa w ten sposób. Obracamy korbą i to oto tak jedzie.
Fajnie.
Strasznie intrygujące.
I tak sobie można też i cofać.
W drugą stronę nie, no.
Dziecko chodzi w kółko?
Może chodzić w kółko, jeśli chce.
Może tak.
Można jechać prosto. W zależności od tego, jakie przybierzemy kroki, szybkość kroku i szybkość kręcenia, tak to się będzie właśnie poruszało. Trzeba synchronizować ruchy rąk i nóg. No i w zależności od tego, co dziecko sobie tam wyobrazi, co będzie chciało osiągnąć, tak będzie sobie tym kręciło. Drugi element to jest element sportu.
Na przykład na spacer można iść, rozumiem, że z takim większym idzie rodzic, a z takim malutkim idzie dziecko.
Być może tak.
A różowe na przykład dla dziewczynek też.
Oczywiście, dziewczynka też dziecko. Sport.
Chciałem serdecznie podziękować.
Mając kilka takich egzemplarzy, na przykład w przedszkolu czy w szkole, można się tym bawić, rywalizując między sobą, między grupami albo pojedynczo, a można i w grupach. Proszę sobie wyobrazić to szkolne boisko. Ustawiamy sobie pachołki i takim oto przedmiotem staramy się, tu jest start, staramy się te pachołki omijać.
Mijanka.
O tak. Im szybciej, tym lepiej. Jeśli będzie to kilka grup, to tak samo będzie ta rywalizacja. Można też dla jednej osoby ustalić sobie na przykład stoperem czas i tak samo będzie się to liczyło. Czyli tak, zaznaczyłem to koło, które będzie właśnie omijało te słupki w ten sposób. Tu obok będzie szedł ten, który ten przedmiot prowadzi, tę zabawkę.
Czy prowadzący.
No i właśnie jak widać, jest to jakby ślady samochodu. I to jest trzeci element, o którym chcę powiedzieć. Czemu ta zabawka ma służyć? Czyli nauce.
Szerzej pojęta, bo...
Grzegorz, wypróbuj to.
Można było wypróbować, wie pan?
Proszę bardzo.
Grzesiu, tylko się nie wywróć. <laughs>
Jak to działa? To znaczy tak, jakbym idę sobie spokojnie.
Tak.
Nie, nie?
Nie.
Niech pan pokaże.
Tu trzymamy jedną ręką na stałe, w jednym punkcie, a tym obracamy.
Tak. Na stałe. A tą kręcimy.
Tak jak kolba od studni.
Nie, no rewelacja.
A nie. Musi to jakoś kontrolować, no jakkolwiek.
I można iść też wokół.
Oczywiście.
Na razie element kręcenia się w kółko opanowałeś.
A ja nie myślę, nie, bo a to też można by było, jak się koledzy pokłócą w przedszkolu, nie? To tak przyłożyć jeden drugiemu.
No to jest sport.
To będzie do nauki.
Nie, ja myślę, że na przykład, żeby...
To jest sport. A proszę, przepraszam, bo nie skończył pan wątku nauka. I cóż tu naukowego z tego wynika?
Tak. No jak pan już tutaj też zorientował się, żeby tym się poruszać, trzeba się orientować w terenie. Trzeba wiedzieć, co chce się osiągnąć, dokąd chce się dojechać. Czyli trzeba planować. Czyli trzeba myśleć.
A proszę mi powiedzieć, u kogo pan już z tym był? To jest taki świeży, fantastyczny pomysł?
Byłem u... Znaczy nie byłem. Osobiście nie byłem, ale rozmawiałem z
Czy pan sobie na potrzeby tego programu tak wymyślił takie coś? Bo
trzema osobami. Nie, to zamysł mój powstał. Zrodził się 1,5 roku temu jako przedsięwzięcie. Natomiast bawiłem się czymś podobnym. Brat mi to zrobił 40 lat temu.
A jaki był, bo to jest po półtorarocznej jakby modyfikacji i rozwoju. Jak on wygląda, jak był
No to był
Przed rozwojem.
w pierwotnej wersji?
podobny, tylko że był bardziej siermiężny, tak? A ten...
<laughs> Mogło być to jeszcze bardziej siermiężne?
A oczywiście, że tak.
A komu pan to, proszę powiedzieć, czy komuś pan to już pokazywał?
Nie. Pokazywać fizycznie nie. Natomiast rozmawiałem z trzema osobami, firmami w naszym
Panowie, oferta.
Posłuchaj, to jest bardzo ważne.
kraju. Jedna była bliżej zainteresowana, ale wymiękła ostatecznie, więc mój pomysł przeniósł się na to, żeby znaleźć się tutaj wśród państwa i państwu to zaproponować.
Ciekaw jestem, jak pan podejrzewa, co tę osobę mogło zniechęcić.
Pieniądze. Wielkość pieniędzy.
No tak, to rzeczywiście symbol jednak.
Najdroższy kijek świata.
Tak.
A wie pan co, a dlaczego uważa pan, że to ta kwota 1 000 000 złotych to taka jest symboliczna?
Symboliczna, bo mogło być równie 10 milionów.
No tak.
<laughs> Dobra odpowiedź. Gratuluję. <laughs> Nie no, naprawdę fajne, fajne. Ale ja myślę, że nie sprzeda pan tego nikomu.
Nie, dlaczego?
Dlaczego?
My tu z Grzesiem po 500 chcemy dać, nie? Grzesiu, ty pierwszy.
Czyli ja bym zaryzykował, przy czym główna obawa jest taka, że nie ma patentu i boję się, że po emisji tego programu firmy sportowe mogą jednak uprzedzić pana i rzucić na rynek
Chyba. Nie ma.
Myślę, że
te kijki w
Wysypać rynek.
gigant, tak.
Polsport.
dużej ilości.
Się na rynek nawet.
To drugi z powodów, dla których jestem tutaj przed państwem, bo też się tego obawiam. Mógłbym zacząć to robić sam, a za chwilę mogłoby to być na całym świecie poza mną, że tak powiem.
Wie pan, chyba nie damy rady. Tak, ja.
No.
Znaczy, ja się boję, że tu jednak duże giganty się rzucą, duże koncerny międzynarodowe. I to chyba nie, no nie wiem, czy w dwójkę mamy szansę jakby.
Wszyscy weszli w ten kijek.
Znaczy wiesz, słuchaj Grzegorz, ja uważam, że ja w ogóle stronię od biznesów, gdzie technologia mnie przerasta.
Nie czuję się na siłach. Uważasz, że? No tak, bo to dużo internetu jest.
Niech pan ich nie słucha. Oni sobie, wie pan co, w ogóle chłopaki się nie znają.
Nie słucha.
To jest po prostu głupie, w związku z tym niepotrzebnie dyskutują. Ja nie wiem, jak pan na to wpadł. Jak... No aha, brat, przepraszam.
No brat oglądał Nie lubię poniedziałków z łazuką, no.
Ale jak pan, no dobrze, niech pan mi proszę powie, jak pan uważa, jak długo takie trzyletnie dziecko się tym będzie bawiło?
Maćku, ty w ogóle nie... Do 8...
Bo?
Do 8 lat.
Nie, nie, jak długo? Czy 5 minut, 10?
Do wieczora.
W zależności od tego, co sobie będzie wyobrażało. Jest to też element nauki, czyli tego rozwoju, tego bodźca. Bo nie wiem, może być to w jednym momencie, powiedzmy, zobaczy ojca w jeepie i będzie to dla niego ten jeep, powiedzmy jadać po piasku czy po błocie.
Będziemy takie...
No właśnie, jest to też właśnie element tego.
Tylko czarownice takie, niby, że na miotle.
Faktem jest, że zwróćcie uwagę, że jest to o tyle przemyślane, że te ząbki sugerują, że to służy również do jazdy w terenie.
Owszem.
Z żalem muszę zrezygnować z tego najdroższego kijka świata, bo na pewno byłby to wynik w mojej karierze zawodowej. Także ja odpadam.
Dziękuję.
No, dla tego programu to był typowy kij w mrowisko, ale mimo wszystko ja również, tak jak kolega, dołączam się do tych sceptyków, czyli jestem na nie.
Dziękuję.
Ja dziękuję, powiedziałem, główny problem patent, natomiast z przyjemnością bym wypożyczył parę dni, jeśli można po programie.
Dziękuję.
No nie, ja już powiedziałem, to jest po prostu głupie.
Dziękuję.
Także ja nie, ja dziękuję.
Po prostu wolałabym, żeby dzieci się bawiły czymś innym.
Okej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy serdecznie i mimo
Dziękuję.
Dziękujemy.
wszystko powodzenia.
Do widzenia, dziękuję bardzo.
Ale slalom był przekonywujący.